Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tu Monika Podbielska. Dzisiaj powiemy sobie o innych zastosowaniach wyrażenia used to. Ostatnio powiedzieliśmy, że used to służy do wyrażania przeszłości, podobnie jak would. Dzisiejsze spotkanie będzie więc kontynuacją poprzedniego odcinka. Posłuchacie, jak jeszcze stosujemy wyrażenie used to. Pamiętajcie, że z mojej strony internetowej www.monikapodbielska.com możecie pobrać kartę pracy, gdzie znajdziecie cały materiał dotyczący dzisiejszego spotkania. Również będziecie mogli zrobić ćwiczenia, które podsumowują, zamykają dwa ostatnie odcinki, właśnie całość materiału dotyczącego used to i znajdziecie tam również odpowiedzi, czyli sprawdzicie, czy wszystkiego już się porządnie nauczyliście i czy wszystko jest już jasne. Zapraszam na dzisiejsze spotkanie. W ostatnim odcinku mówiliśmy o wyrażeniu used to plus bezokolicznik. Oznacza ono, że coś kiedyś się działo i zakończyło w przeszłości. Jest to wyrażenie, które tak naprawdę może zastąpić czas gramatyczny przeszły, past simple lub past continuous. Na przykład I used to have a dog. Kiedyś miałem psa. I used to have a dog. He used to come here every day. On kiedyś tu przychodził codziennie. He used to come here every day. Did you used to play the guitar? Czy kiedyś grałeś na gitarze? Did you use to play the guitar? We didn't used to live in a city. Nie mieszkaliśmy w mieście. We didn't use to live in a city. Dzisiaj powiemy sobie o wyrażeniu, które również zawiera słowo, a raczej wyrażenie used to, ale oznacza coś zupełnie innego i stosowane jest już w różnych czasach gramatycznych, czyli nie zastępuje nam czasu, ale odwrotnie, stosujemy to wyrażenie w różnych czasach gramatycznych. Wyrażenie to be used to doing something oznacza być przyzwyczajonym do robienia czegoś. W odpowiednim czasie więc będziemy stosować czasownik to be i bez zmian będziemy dodawać used to i właściwy czasownik z końcówką ing. Powiemy więc I am used to getting up early. Jestem przyzwyczajony do wstawania wcześnie. I am used to getting up early. He is used to listening to loud music. On jest przyzwyczajony do słuchania głośnej muzyki. He is used to listening to loud music.
We were used to watching black and white films. Byliśmy przyzwyczajeni do oglądania czarno-białych filmów. We were used to watching black and white films. Za pomocą wyrażenia to be used to opisujemy stany i czynności, do których jesteśmy, byliśmy lub będziemy przyzwyczajeni. Pytania i przeczenia zadajemy zgodnie z regułą budowania pytań i przeczeń z czasownikiem to be. A czasownik ten w pytaniach zawsze przestawiamy na początek. You are used to smoking a lot. Ty jesteś przyzwyczajony do palenia w dużych ilościach. You are used to smoking a lot. Are you used to smoking a lot? Czy jesteś przyzwyczajony do palenia w dużych ilościach? Are you used to smoking a lot? You aren't used to smoking a lot. Nie jesteś przyzwyczajony do palenia w dużych ilościach. You aren't used to smoking a lot. You were used to eating a lot of sugar. Byłeś przyzwyczajony do jedzenia dużo cukru. You were used to eating a lot of sugar. Were you used to eating a lot of sugar? Czy byłeś przyzwyczajony do jedzenia dużo cukru? Were you used to eating a lot of sugar? You weren't used to eating a lot of sugar. Nie byłeś przyzwyczajony do jedzenia dużo cukru. You weren't used to eating a lot of sugar. W każdym czasie gramatycznym, w którym stosujemy wyrażenie to be used to, zawsze dodajemy czasownik z końcówką ing. I am used to riding a bike every day. Jestem przyzwyczajony do jeżdżenia na rowerze codziennie. I am used to riding a bike every day. Oczywiście po wyrażeniu to be used to możemy też użyć rzeczownik. Na przykład I am used to cold weather. Jestem przyzwyczajony do zimnej pogody. I am used to the cold weather. He was used to life with animals. On był przyzwyczajony do życia ze zwierzętami. He was used to life with animals. Musimy jeszcze powiedzieć o wyrażeniu to get used to doing something. Przyzwyczajać się do robienia czegoś.
W odróżnieniu od wyrażenia to be used to doing something, być przyzwyczajonym do robienia czegoś, wyrażenie to get used to be doing something oznacza przyzwyczajać się do czegoś i opisuje proces, zmianę, czyli jesteśmy w trakcie przyzwyczajania się. To get used to be doing something. A więc to be used to doing something, być przyzwyczajonym do robienia czegoś. To get used to doing something, przyzwyczajać się do robienia czegoś. Wyrażenie to get used to doing something stosujemy także we wszystkich koniecznych czasach gramatycznych. A mówiąc dokładniej, we wszystkich potrzebnych czasach stosujemy czasownik get w odpowiedniej formie czasu, odpowiednio teraźniejszy, przeszły, przyszły i zawsze dodajemy bez zmian used to i czasownik z końcówką ing. Na przykład I am getting used to getting up earlier. Przyzwyczajam się do wstawania wcześniej. Jest to czas present continuous. I am getting used to getting up earlier. I was getting used to eating less, but I wasn't successful. Przyzwyczajałem się do jedzenia mniej, ale nie udało mi się. Jest to czas past continuous. I was getting used to eating less, but I wasn't successful. I have been getting used to jogging every day. Przyzwyczajam się do biegania codziennie. Jest to czas present perfect continuous. I have been getting used to jogging every day. Po wyrażeniu to get used to doing something także można użyć rzeczownika. I am getting used to new students. Przyzwyczajam się do nowych studentów. I am getting used to new students. I jak zwykle teraz chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób te wyrażenia, o których mówiliśmy, used to, funkcjonują w piosenkach. Pamiętajcie, że nie mogę Wam tutaj przytoczyć fragmentów piosenek, nagrań, utworów, ale mogę je odczytać. Natomiast w karcie pracy, która znajduje się do pobrania do dzisiejszego odcinka na mojej stronie internetowej, znajdziecie pełne teksty i również link do tych piosenek na YouTubie, gdzie będziecie mogli je odsłuchać właśnie razem z pełnym tekstem. Będziecie mogli prześledzić ten tekst i w miły sposób z muzyką powtórzyć, jak działają te wyrażenia, sprawdzić i w ten sposób lepiej je zapamiętać.
Piosenki, które dzisiaj chciałabym Wam zaproponować, to Someone You Loved, Lewis Capaldi. I tam możemy usłyszeć, że I was getting kinda used to being someone you loved. Przyzwyczajałem się do tego, że jestem kimś, kogo kiedyś kochałaś. I was getting used to being someone you loved. Kolejna piosenka to Justin Bieber, Get Used to It. I Justin śpiewa, że when we used to be just friends, kiedy byliśmy kiedyś tam tylko przyjaciółmi. When we used to be just friends. Ale potem możemy usłyszeć get used to me touching you. Przyzwyczaj się do mojego dotyku, że będę cię dotykał. Get used to me touching you. I dalej get used to me loving you. Przyzwyczaj się do mojej miłości, do tego, że będę cię kochał. Get used to me loving you. I dalej get used to me holding you. Przyzwyczaj się do tego, że będę cię trzymał. Mamy tutaj więc kilka przykładów wyrażenia get used to doing something. I kolejna piosenka No Love, Kevin Edmonds. I znowu link znajdziecie w karcie pracy. I w tej piosence możemy usłyszeć, że I'm not used to waking up and being by myself. Nie jestem przyzwyczajony do tego, że budzę się i jestem zupełnie sam. I'm not used to waking up and being by myself. I'm not used to coming home from work and no one is there. Nie jestem przyzwyczajony do tego, że wracam do domu i nikogo tam nie ma. I'm not used to coming home from work and no one's there. I'm not used to missing anyone. Nie jestem przyzwyczajony do tęsknienia za kimkolwiek. I'm not used to missing anyone. Tutaj znajduje się jeszcze kilka przykładów właśnie zastosowania wyrażenia to be used to doing something, być do czegoś przyzwyczajonym. W karcie pracy znajdziecie również ćwiczenia, które podsumują wszystkie zastosowania wyrażenia used to, czyli used to jako wyrażanie przeszłości, coś, co kiedyś się działo. To be used to doing something, być przyzwyczajonym do czegoś i to get used to doing something, przyzwyczajać się do robienia czegoś. Spróbujcie wykonać te ćwiczenia, bo dzięki temu będziecie mogli sprawdzić, czy rzeczywiście już to wszystko zrozumieliście. Będziecie mogli to powtórzyć i mam nadzieję już śmiało stosować, używać w życiu codziennym.
Zapraszam do subskrybowania mojego podcastu i zapraszam na kolejne odcinki, gdzie mówimy o języku angielskim i gdzie również opowiadam Wam historię w języku angielskim, żebyście w prosty sposób mogli zapamiętywać proste konstrukcje, słownictwo i wychodzić śmiało z tą wiedzą w świat. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Monika Podbielska.